Wybitny reżyser, scenograf, twórca sceny plastycznej KUL, profesor Leszek Mądzik. Proszę się wytłumaczyć.
Proszę Państwa, chciałem w ten sposób jakby zaznaczyć i przywołać tą wystawę, która gdzieś wypełnia tą przestrzeń głębi i jest to taka refleksja, której ja się żywię teatrem i tym, co czynię w teatrze, czyli obrazem. I gdzieś jeżdżąc po świecie fotografuję. Też jakby z tej fotografii wynika plakat, który uprawiam. I chciałem, by w jakiś sposób ta wystawa miała taki wernisaż. Cieszę się, że on jest pierwszego dnia Olsztyńskich Spotkań Teatralnych, które sobie bardzo cenię. Jestem uczestnikiem od wielu lat. Nie zawsze nam się udało być, ale wracamy do tej tradycji, co jest dla nas wyróżnieniem. I cóż mogę powiedzieć? No, dziękuję za obecność. Zapraszam Państwa na jutrzejszy spektakl Przejście, który trochę z inną muzyką powstał, muzyką Tomasza Stańki. I przez trzy pokazy wieczorem jutro z Państwem będziemy, dzieląc się tymi refleksjami, które ten spektakl niesie.
Chylę czoło przed pańskimi, panie profesorze, dokonaniami artystycznymi. To jest naprawdę wielki zaszczyt gościć państwa. Trzy nazwiska: Grotowski, Tadeusz Kantor, Leszek Mądzik. To są słupy milowe polskiego teatru alternatywnego. Olsztyn jest dumny z tego, że możemy was gościć, a ja jestem dumny, że w tej pana obecności mogę otworzyć oficjalnie XXI Olsztyńskie Spotkania Teatralne. Miło mi bardzo i zapraszam olsztynian do naszych sal teatralnych na spektakle. Aż do niedzieli jesteśmy razem. Dziękuję bardzo.